Było wypożyczyć, trzeba było na chwilę zamknąć tutaj przestrzeń powietrzną.
No tak, a gdzie on skąd jechał? Gdzieś tu z dołu, z Wetliny, tak? Czy gdzieś z daleka? To nie, no tutaj gdzieś musiał.
To jest w parkingu na przestrzeń tutaj.
No z parkingu właśnie.
No to już fajnie, trochę zeszedł lód. To się jedzie.
Zimą tutaj pewnie ciężko, co jak poskładowali ten śnieg, to się poruszać ogólnie, jak tutaj mieszkacie.
A zimą tutaj, przy, no, znaczy się głównie na Sylwestrze zimą tutaj była taka sytuacja.